Kathleen.
Kathleen?
Kath.
Kath.
What's going on with the rhubarb?
Co to za konsylium?
Sure, the chief inspector will tell you himself.
Nadinspektor ci powie.
No, no, no. Come on, that's not how this works.
Nie tak się umawialiśmy.
You keep an eye out for me, and I keep an eye out for you.
Ty dbasz o mnie, a ja dbam o siebie.
Calloway is a witness who's come forward saying she heard two voices talking in Lee Cousins' flat before the gunshot.
Calloway ma świadka. Słyszała przed wystrzałem u Lee Cousinsa dwa głosy.
Calloway thinks Cousins' death might have been a suicide which means maybe he was framed for the body in the boot as well.
To mogło nie być samobójstwo, więc ktoś mógł go też wrobić w ciało w bagażniku. Do sprawy dołączą kolejni śledczy.
I was putting more men on the case. There was a mention of finding that Yiddish girl again, with a proper interpreter.
Mówili, żeby znaleźć tę Żydówkę i pogadać z nią przez tłumacza.